Cesarskie cięcie przebieg. Jak wygląda zabieg cesarskiego cięcia?
Cesarskie cięcie przeprowadza się na bloku operacyjnym, na sali operacyjnej. Pacjentka jest uprzednio znieczulona. O wyborze znieczulenia decyduje zarówno nagłość wskazań do cięcia cesarskiego, jak i stan ogólny zdrowia pacjentki, a jeżeli brak jest nagłych wskazań do cięcia, to można sposób znieczulenia ustalić z anestezjologiem. Znieczuloną pacjentkę układa się na stole operacyjnym, obkłada jałowymi serwetami po umyciu pola operacyjnego i przystępuje do operacji. Zwykle operację wykonuje dwóch położników w asyście anestezjologa oraz instrumentariuszki. Taki zabieg trwa różnie długo w zależności od warunków anatomicznych i nagłości wskazań, ale można powiedzieć, że od pół godziny do półtorej godziny tyle przeciętnie to cięcie cesarskie może trwać. Technicznie przeprowadza się je tak, że nożem chirurgicznym, czyli skalpelem, nacina się powłoki brzuszne, następnie wchodzi się do jamy otrzewnej, otwiera się macicę, nacinając ją w dolnym odcinku i wydobywa płód. I to jest najszybsza część tej operacji. I również w zależności od warunków anatomicznych i, i nagłości wskazań trwa różnie długo, od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Po czym następuje już naprawianie tego, czego dokonał chirurg, czyli zszywanie ran operacyjnych i ta część operacji trwa najdłużej.
Jak przygotować się do cesarskiego cięcia?
Kobieta nie zawsze ma możliwość przygotowania się do cesarskiego cięcia. O tym przygotowaniu możemy mówić wtedy, kiedy zabieg operacyjny wykonywany jest w tak zwanym trybie planowym, czyli wyznaczony zostaje termin cięcia cesarskiego. Wówczas pacjentka powinna być sześć godzin na czczo, czyli nie spożywać ani żadnych posiłków, ani także płynów. No i po odpowiednim przygotowaniu anestezjologicznym, po przetoczeniu płynów dożylnie, pacjentka zostaje przewieziona na salę operacyjną. Zwykle także wcześniej dokonuje się golenia owłosienia łonowego, o ile wchodzi ono w zakres operacji. Można też zaproponować pacjentce lewatywę. Zakładamy także cewnik do pęcherza moczowego i po takim przygotowaniu następuje znieczulenie i przystępujemy do operacji.
Jak długo trwa cesarskie cięcie?
Cięcie cesarskie w zależności od nagłości wskazań, od warunków operacyjnych, od tego, czy jest to pierwsza operacja, czy też kolejne cięcie lub też operacja po przebytej uprzednio operacji ginekologicznej, może trwać różnie długo. Zwykle taki średni czas trwania tego zabiegu operacyjnego oceniamy na czterdzieści pięćdziesiąt minut, ale zdarzają się sytuacje, kiedy to cięcie się przedłuża.
Czy w czasie cesarskiego cięcia stosuje się znieczulenie ogólne?
Czasami w trakcie cięcia cesarskiego stosujemy znieczulenie ogólne. Jest ono szczególnie przydatne wtedy, kiedy istnieją nagłe wskazania do cięcia cesarskiego, ponieważ umożliwia niemal, niemal natychmiastowe znieczulenie pacjentki i rozpoczęcie tego zabiegu. W innych przypadkach, wtedy kiedy nie zależy nam aż tak bardzo na czasie, preferowany sposób znieczulenia to znieczulenie zewnątrzoponowe lub podpajęcze.